Czy trailer, drugi trailer do G T A sześć wyjdzie szybciej niż myślimy? Prawdopodobnie wyjdzie w tym roku, ale może to być szybciej niż, e, niż dalej, krócej niż dalej. Dzisiaj w tym odcinku o tym sobie porozmawiamy. Przede wszystkim zacznijmy od tego, że hype, jaki wytwarza G T A sześć, napędza, napędzał też oglądarno, oglądalność trailera Chop Shop. Nie wiem, czy kojarzycie, niedawno wyszedł taki dodatek do G T A. Wyczekiwany trailer G T A sześć zdobył niesamowite ponad dwadzieścia pięć milionów wyświetleń, przebijając liczbę wyświetleń trailera, czyli zwiastuna z Red Dead Redemption dwa, który też miał bardzo dużą ilość, on wynosiła bodajże dwadzieścia cztery miliony. Ta ogromna popularność trailera G T A sześć odzwierciedla ogromne oczekiwania i ekscytację wokół nadchodzącej odsłony słynnej serii. Pęd ge-, wygenerowany przez trailer G T A sześć rozciągnął się również na trailer Chop Shop, wydany krótko po trailerze z G T A sześć. Z ponad dwadzieścia pięć, z ponad dwudziestoma pięcioma milionami wyświetleń. Trailer Chop Shop również przyciągnął uwagę fanów G T A, demonstrując trwałą atrakcyjność franczyzy i silne oczekiwanie na nową zawartość. Czyli jak widzicie, to wszystko, co możemy, mm, oczekiwać, to te oczekiwania wobec G T A, e, rozciągają się również na popularność innych, e, serii wydanych, e, z kuźni Rockstar Games. To jest właśnie też, e, bardzo istotne, żeby pamiętać o tym, że oni będą stopniować te trailery, te wszystkie ciekawostki, żeby napędzać jeszcze koniunkturę na inne produkty, bo jeżeli się mówi cały czas o tym, no to inne serie również, e, z biegiem takim falą, e, stają się też popularne. Jakie są strategie Rockstar Games na Instagramie? Utrzymanie zwięzłości, to jest bardzo istotne. W zasku-, w zaskakującym ruchu Rockstar Games systematycznie usuwa stare posty ze swojej strony na Instagramie, pozostawiając widoczne tylko aktywne wydarzenia i ogłoszenia. Ta strategiczna metoda jest prawdopodobnie nakierowana na poprawę organizacji strony i zapewnienie, że najnowsze aktualizacje i wiadomości znajdują się w centrum uwagi. Czyli jak możecie, mm, zauważyć, na Instagramie czy w innych socialach, ale głównie na Instagramie usuwane są poprzednie wpisy, poprzednie zdjęcia, żeby po prostu przykuć uwagę na to, co jest obecnie aktualne. Czyszcząc swoją stronę na Instagramie ze starej zawartości, Rockstar Games może sygnalizować swoje zamiary udostępnienia w najbliższej przyszłości bardziej wyczerpujących informacji o G T A sześć. Byłoby to zgodne z praktyką firmy promowania nadchodzących premii za pośrednictwem mediów społecznościowych. Oni to już robili wcześniej, robią to i teraz. Potencjalnym wskaźnikiem nadchodzących ogłoszeń, do, jakie są, jakie mamy te potencjalne wskaźniki, które mogą świadczyć o tym, że nadchodzą jakieś dodatkowe ogłoszenia o G T A sześć. Po pierwsze, mamy tutaj usunięcie starych postów na Instagramie. Można interpretować jako subtelny znak, że Rockstar Games przygotowuje się do ujawnienia więcej szczegółów na temat G T A sześć. Nadchodząca konferencja Tele, <clears throat> tele, nadchodząca konferencja, która firmy w lutym może dostarczyć dalszych wskazówek na temat daty premiery gry, rozgrywki i innych kluczowych aspektów. Termin konferencji zbiega się z okresem zwiększonej spe- spekulacji i oczekiwań wśród fanów G T A, co czyni to odpowiednim momentem, aby Rockstar Games udostępnił istotne aktualizacje dotyczące wyczekiwanego sequela. Także tutaj są różne te, tego typu czynniki, które wskazują na to, że będziemy mieli naprawdę więcej przecieków i być może ten trailer, drugi trailer będzie, będzie nieco szybciej. Informacje o G T A sześć nie są spodziewane w tym tygodniu niestety. Więcej informacji o G T A sześć, no to jest nieuchronne, że będziemy mieć. Uważa się jednak, tutaj część społeczności środowiska uważa, że mało prawdopodobne, aby zostały one ogłoszone w najbliższym czasie, czyli ten trailer, drugi zwiastun raczej nie będzie w tym tygodniu, czy, czy, czy może jakoś szybciej. Rockstar Games może priorytetowo traktować skupienie się na obcym, na obecnym tygodniu wydarzeń i okresie wydarzenia G T A Plus, zanim zajmie się bardziej znaczącymi ogłoszeniami dotyczącymi G T A sześć. No tak, mamy przecież wydarzenia właśnie Chop Shop i inne tego typu, które również są w trakcie, chociaż może to nie jakby nie kolidować ze sobą, ponieważ wiecie, no też może inne osoby odpowiadają za G T A Online, za dodatki, a inne za po prostu samą G T A sześć. To też trzeba brać pod uwagę. Um, musimy być po prostu cierpliwi i śledzić dalszy ro- rozwój wydarzeń, co oczywiście ja czynię. Będzie, będę się starał na bieżąco dawać wam jakieś um, informacje na ten temat i cały czas będziemy sobie rozmawiać. E, <clears throat> Zachęcam was również do pozostawienia komentarzy i podzielenia się swoimi przemyśleniami, opiniami na tematy, które mówię. To, co my robimy, to sprzyja budowaniu takiej wspólnoty wśród fanów G T A, więc zapraszam serdecznie. Ja będę dbał o to, żeby ta wspólnota, nasza społeczność się rozrastała w dobrej atmosferze. Nie lubię toksyczności, więc tu będziemy od razu ją niszczyli w zarodku. Ale jeżeli ktoś chce fajnie porozmawiać, to zapraszam do komentarzy. Więc tak konkludując to wszystko, wszystkie te rzeczy wskazują na po prostu, że Rockstar Games może przygotowywać się do udostępnienia większych informacji o G T A sześć w najbliższej przyszłości. Te usunięcie tych starych postów na Instagramie i nadchodząca konferencja firmy w lutym mogą być też oznaką tego, że firma jest gotowa do podzielenia się nowymi szczegółami na temat tej gry. Zobaczymy, jak, jak to będzie w przyszłości. Jeżeli coś nowego na pewno będzie, to tutaj na tym kanale się to znajdzie. Zapraszam do dyskusji, życzę wam miłego dnia i do zobaczenia.